Wielkanoc. Siemandero ziomeczki, witam w teściach jedzenia i dzisiaj będziemy testować bardzo dużo królików z czekolady i królików z polewy. <clears throat> Mam flashbacki z Mikołajów, ale to nie szkodzi. Uwaga, wyjątkowo teraz mamy trzy kategorie wśród królików, ale będziemy je oceniać chyba tak samo. No to mimo wszystko jest nadal czekolada w sreberku, więc dużo się nie różnią. Różnią się tylko wyglądem i mniej więcej jakością. To jest pierwszy tier, to jest gówno, takie wszystkie mogłyby być tutaj z polewy. Dzielimy je na ułomne. Potem mamy prestiżowe z bardzo znanych firm. I na końcu mamy faktycznie króliki. Także będziemy sobie teraz je wszystkie jeść. Mam dzisiaj wodę już przygotowaną. Tym razem się nie dam nabrać na kosma. No to co? W takim razie zaczynamy test. Zaczniemy od tych najgorszych, żebym sobie zepsuł humor na cały dzień. Fantastycznie. Niech to mi świeci w ryj. Prosto w ryj. Więcej światełek. Przepraszam, jest dzisiaj święto przecież. Tak? Więc trzeba... O. O tak. Zaczynamy Wielkanoc. Najpierw dzieci, więc bierzemy małego. Mały jest wyglądający w ten sposób. Jest on z firmy Figaro. Idź sobie stąd na zawsze. Prosiłbym cię bardzo. Mały zajączek z firmy Figaro. Wygląd tego królika był spoko. Taki całkiem ok. Więc mogę mu dać na 10. Takie jakieś może 6. Środek królika jest spór do sparde. Nie najgorszy. Pozbieraj się do kupy. Jak widać po mojej reakcji, nie był chujowy, więc nie był z polewy. Przypomina mi trochę Terravitę. W sumie szkoda, że go podarłem. No dużo się nie dowiedziałem. Trudno, dobra. To było Figaro. Figaro otrzymuje takie 5 na 10. Nie chcę im dawać za dużo od razu. A dajcie mi downa. Boże drogi. Najgorszy ze wszystkich, jakie mam. To jest czekolada. W życiu bym nie zgadł. Gdzie jest jakiś producent? Müller. Müller and Müller. Już mieliśmy takiego jednego.
That's it for this video. Miller znowu zaskakuje. Niezmiernie dziwne. Cóż, za wygląd otrzymuję 0. Za smak mu dam 4. Jest dziwny. Smakuje takim kurzem. Ale też czekoladą. No dobra, okej. Zajmijmy się teraz bliźniakami. Jeden ma kaftan bezpieczeństwa, a drugi nie ma. Powinni być identyczni, ale nie wiem, na ile to się... Z jakiej firmy jesteście? O, nasze kochane Inco. Handel@inco-inco.pl. Fantastycznie. Dobra. W imię króla Joffreya z domu Baratheon skazuję cię na śmierć. A! Zhakowałem mu głowę. Za wygląd dostają takie 3 może. Nie są zbyt przyjemne. To już jest na granicy polewy. Nie chcę cię widzieć. Inco. Inco dostaje 2 za smak. 3 za wygląd. Więcej nie dam. Weźmiemy takiego chujowego teraz. Za wygląd dostaje 1 od razu. Wszystkie tak samo wyglądają w środku. Automatyczny królik, nie muszę nic zrobić. Jakbym się wybrał na grzyby i chodził 2 godziny po lesie i zbierał gołymi rękami maślaki i inne gówno. I potem sobie wsadził te palce tak do ryja od razu. O! Kurwi grzybami, dlaczego ty mi to robisz? Co to jest? Inco. Wypierdalaj. Inco to jest nowa gwiazda tego programu. Inco w mojej dupie. <clears throat> Dobra, daj mi tego ostatniego i pierwsza tura za nami. To muszę sobie zrobić przerwę jakąś. Zając z czekolady. Za wygląd mu dam 3. Z jakiej jesteś firmy, kolego? Wolność. To jest firma Wolność. Jestem w stanie w to uwierzyć. Nie mówcie policji. <clears throat> To jest gwałt. Wszystkie wyglądają tak samo. Wszystkie są z tej samej formy. To zjemy go od dołu, nie? Hehe.
To było fantastyczne. Teraz zaczynamy drugą turę. Pierwszy zając wygląda tak. Już za sam kształt dostaje +1. No i za mordę to morda jest dziwna. Takie bardziej. 4. No to dostaje 5. 5 za wygląd. Zobaczymy jeszcze, jak wygląda w środku.
I did warn you not to trust me.
Ale grubaśna folia. O nie, nie! Two-Face! Boże, nie ma twarzy! Idźcie sobie, nie patrzcie na to. Patrzcie w kamerę. Mamy Two-Face'a z firmy Figaro. Firma Figaro znowu. Zaraz zobaczymy. O. Znowu to samo. Nie wiem, ale firma Wolność to mi tak wypaliła japę. Zaraz nie wiem, co myśleć w ogóle. Różnie. Dostanie 4 za smak. Weźmiemy teraz sobie zajączka z Ferrero Rocher. Ma nawet jajeczko. Trzyma jajeczko. Wygląd. Nie powinienem go tak trzymać. Za wygląd dostaję 7. To jest mocne 7. Zobaczymy jeszcze, jak jest w środku. Oho! Ale jest jeszcze ładniejszy w środku. Pachnie Ferrero Rocher. Ma orzechy w środku. On jest zrobiony z Ferrero Rocher. Wow. Jak chcecie mieć dobry czas, <clears throat> to jest dobry czas. Audycja nie zawierała lokowania produktu. Daj mi swoją głowę. O, ale jest tyle czekolady. Nom, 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 nom. O, 10 za smak. To jest lekkie oszukiwanie, bo on jest z orzechami. Ale to nie był test mlecznej czekolady, to był test zajęcy. Najlepsze na koniec. 10 za wygląd. Tak wygląda królik. I nie ma tego twardego sreberka na sobie, więc będzie łatwiejszy w obsłudze. Nie chcę, żeby siła sugestii mi powiedziała, co myślę, więc jem zająca z Kosmo. Niedobry zając z Kosmo. Jedziemy. Twarda czekolada.
O! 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 Jest taka kremowa. To jest całe w środku. Nie jest puste. Te uszy są całe w środku. Delikatne, nie ma kwaskowości żadnej. Nie najlepsza, jaką jadłem, ale... To jest o wiele lepszy odcinek niż Mikołaje. Dawaj mi to. O, jestem pełny czekolady, jeszcze 3. Za smak daję mu 8. <clears throat> Nie był aż tak wybitny jak Ferrero, ale był miłą odmianą. Trzecia i ostatnia tura. Przepięknie. <clears throat> Czas na finał. On-brand zające. Zaczynamy od Kinder, bo się zastanawiam, czy ma takie białe, fajne w środku, jak Kinder Niespodzianka. I czy ma niespodziankę w środku. On ma to strasznie twarde sreberko. Kurwa. Jebane. Za wygląd mu daję 4. No mimo wszystko mnie przeraża. O! Ale już widzę, że szykuje się na mnie treat, bo widzę, co ma na krawędzi. To co? Dobierzemy się do niego i zobaczymy, czy ma niespodziankę w środku. Muszę ci się dobrać do brzucha, bo możesz mieć niespodziankę w środku. Dla mnie. Masz dla mnie niespodziankę?
出してみろディオ。スタンドザ・ワールド。
Niespodzianka! Niczego nie ma w środku.
花京院。
Odgryzamy mu uszy i idziemy stąd. Jajko niespodzianka. Smakuje jak jajko niespodzianka. 8 na 10. Milka. Wygląda przyjemnie, ale w sumie te białka w oczach trochę mnie... 5. Milka. To powinno być dobre. No ale dam mu 6, bo w środku wygląda tak jak na zewnątrz. To nie jest łatwe do osiągnięcia. Dobra, w takim razie zając z Milki dostaje 6 za wygląd. A za smak... No po tych wszystkich zającach już nie wiem, co myśleć. Każdy następny jest gorszy. No jest to Milka. A jakaś taka mi się wydaje gorsza. Smakuje ok, ale na takie 5. Nie jest wybitna. Może w sumie 6.
No, jest gorsza od zwykłej Milki. Daję 5 za smak. No i dobrnęliśmy Smarties. <clears throat> To jest wygląd na 4. Chcę zobaczyć twoją twarz, zanim umrzesz. Powinienem ci odgryźć głowę? Czy wysypie się z ciebie jakieś gówno? Już ostatni. Dobra, zrobimy klasyczny zabieg. Bardzo dziwna czekolada. Bardzo zakurzona. Czy to jest czekolada, którą dodają do Smartiesów? Czy to, co jest w środku Smartiesów, tak smakuje jak ten królik? Te Smartiesy nie smakują jak Smartiesy. Smakują kurzem. Może jest przeterminowany. Nie jest. Ale one smakują źle. Wracajcie, skąd przybyłyście. Nie wiem, jak chcecie po prostu sobie zjeść coś takiego, tylko normalnie, to kupcie sobie tabliczkę czekolady i paczkę Smartiesów. Niedobre. No nie wiem, czy dać na to 3. Kurwa, to było ostatnie i miałem nadzieję, że będzie dobre, a jest na 3. A chuj mi w dupę, 2. 2. Ten idzie do kosza. Razem z innymi. Jestem zawiedziony, że nie było mojej ulubionej firmy, której imienia nie wolno wymawiać. O, zobaczcie, Jotaro. No to bym powiedział, że to są finaliści. Kinder, Lindt, Ferrero Rocher. Którego głowę bym zjadł, ale normalnie bym się już zżygał. Muszę zjeść obiad. Wesołych świąt!